Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek, już drugi odcinek z gry LEGO Batman dwa D C Super... Nie, czekaj. D C Super Heroes, czy jakoś tak, o, właśnie. Powstrzymać Jokera, no dobra, okej, to go powstrzymamy w takim razie, tego naszego Jokera. Ale zanim to się stanie, to zostawcie, słuchajcie, łapki w górę, subskrypcję, komentarz, no i skaczemy! Jej, super. Okej. Słuchajcie, na razie ta gra cieszy się małą popular- popularnością na moim kanale, ze względu na to, że jak ja to obecnie nagrywam, to ta gra ma cztery łapki tylko, słuchajcie.
Pardon me, sir.
Ale mam nadzieję, że wkrótce ta gra będzie miała więcej. Ponieważ, słuchajcie, na przykład grę LEGO Marvel Super Heroes tak nagrywałem i, i zobaczcie, nagle tam pod jednym z odcinków mam aż chyba czterdzieści... Nie, przepraszam, czterysta pięćdziesiąt sześć łapek, czy jakoś tak. Więc słuchajcie, naprawdę grubo. Więc myślę, że te gry wszystkie też będą mieli aż tyle łapek, nie? Tylko że po prostu na razie, wiecie, na razie mać, na razie inni mają co oglądać, więc yy, na razie tutaj, no wiecie, nie?
Pardon me, sir.
Nie chcę oglądać tych, tego wszystkiego, ale może kiedyś, kto wie. Dobra, okej, na dół, a nie, do góry, czekaj, tędy, o. Dobra, postaw tam. I zbuduj coś. Dla kogo to będzie? A? Co to jest?
What can I do for you, sir?
Czy mogę w czymś pomóc? Tak, poproszę śmigłowiec Robina.
On its way, sir.
No i super. Okej, mamy śmigłowiec. No i teraz możemy, słuchajcie, ruszać za naszym Jokerkiem. Dobra, no to co? Skaczemy w takim razie. Robin będzie oczywiście kierować, no bo to jego helikopter. I lecimy z misyjką.
Scenes of chaos tonight at the Gotham City Theater, where criminals, some apparently armed with giant hammers, have interrupted the prestigious Man of the Year Awards.
<laughs> Młotki. No, w sumie?
This was the fifth annual Man of the Year ceremony to be held in Gotham, but only the second to be brought to a premature end by a rampaging gang of costumed villains.
Ja to tam ich nazywam pionkami, nie? Bo najwygodniej. <laughs> Słuchajcie, poprzed-, znaczy poprzedni odcinek był taki łatwy, że tragedia.
Mam nadzieję, że teraz będzie nieco lepszy. Nieco troszkę trudniejszy będzie. Bo lubię, słuchajcie, takie gry, gdzie trzeba myśleć, nie? Żeby, wiecie, żeby też mózg pracował i wiecie. No dobra, okej.
One more thing, sir.
Znowu mamy, mamy jakichś pionków. Ty, zostaw mój helikopter. Już mi go tutaj zepsuli, kurde.
Me, sir.
No niedobrze. No dobra, okej, tutaj coś mamy. Słuchajcie, skoro w poprzednim odcinku grałem tylko Batmanem i czasami Robinem, to słuchajcie, dzisiaj sobie pogramy na odwrót.
Pardon me, sir.
Będziemy sobie grać Robinem, no i troszkę Batmanem, o. Ale najwięcej postaram się grać Robinem. Jaki to pancerz? Pancerz wspomagany, okej. Czyli jakieś bomby, tak? Aha, dobrze pamiętałem. A możemy jeszcze takie coś dać? Czekajcie. Aha, nie możemy tak jak w jedynce. A szkoda. Ale możemy namieszać, namierzać, to jest na plus. Zostaw mój, za, znaczy zostaw Robina ten helikopter. Dobra, jeszcze tu sobie wysadzimy. Wszystko się wysadzi? Pięknie. Wszystko się wysadziło. Super. Tutaj pamiętam, żeby się przydał kostium magnetyczny, więc zaraz to uczynimy. Kostium magnetyczny. O właśnie. Mamy kostium magnetyczny. No i jest spoko. Tylko ich tutaj pokonajmy. Okej, dobra. No co jest? Dobra, dawaj. I jeszcze po tej stronie. Okej. No i teraz możemy zbudować coś. Aha, jakąś pakietkę, tak? No dobra. Nara Robin, znaczy Batman. Powodzenia tam w walce. Okej. I w którą to stronę? A dawaj w tą. Ty! Albo i nie. Dobra. Jednak dawaj w tą stronę. Bo tam nie doskoczymy na razie.
Dobra, tylko mi tutaj nie spadnij. Okej. O, fioletowa moneta tam jest. Ale tak jak już wspomniałem w grze LEGO Marvel Avengers, ja słuchajcie, na razie kasy nie zbieram ze względu...
One more thing, sir.
Znaczy, jak się uda zebrać pasek, no to okej, ale słuchajcie... O, druga fioletowa moneta. Czy co jest? Słuchajcie, jak ja nie zbieram tych fioletowych monet, to zobaczcie, ile tutaj tych monet fioletowych leży. No po prostu tragedia. A jak słuchajcie, zbierałem te monety, to słuchajcie, jak na złość, nie było ich aż tyle. Znaczy, nie było tak dużo tych fioletowych, nie, monet. Dobra, jeszcze tylko śmigło trzeba naprawić. No to już naprawiamy. O! Fajnie, że tutaj Batman chciał pomóc temu panowi. Dobra, okej, na górę. Pa, Robin. Teraz my cię zostawiamy.
Excuse me, sir.
Okej. Dobra, rzuć to. I... I zginąłem, fajnie. Ale czekajcie, bo tutaj... O właśnie, tutaj jeszcze możemy coś zrobić. Fajnie. Tylko jeszcze Batman by nam się przydał, chociaż w sumie z góry byśmy tutaj nawet mogli doskoczyć, coś mi się tak wydaje. Dobra, zniszcz to. Halo, no zniszcz. No, okej. I coś mi to dało? Psi. Nic mi to nie dało? No to po co to było w takim razie? Chyba że jeszcze tą osłonę trzeba zniszczyć i może będzie mini zestaw, słuchajcie. No, zaraz zobaczymy. Ale najpierw tutaj chciałbym się zająć tym śmigłowcem naszym. Serio? Znowu Batman? Nara. Idź tam psuć helikopter. Znaczy, nie, helikopter, broń Boże. Idź, ym, wal sobie w jakieś budynki, wieżowce. Dobra, dawaj. Okej. I jeszcze raz. Spoko. Na górę teraz. O, Batman idzie za nami. No i w sumie dobrze, bo będzie tutaj potrzebny nam. Okej. Wolę się odsunąć, bo jeszcze słuchajcie, by mnie to zabiło. Jocie, ale fajnie. Co? Kolejne coś do... Okej, na szczęście zginął.
A tutaj jest mini zestaw, nie? Z tego co pamiętam. Ja czy nie, no już trzy, słuchajcie, fioletowe monety już widzę, ej. Czyli jedną tam na dole była, drugą wzięliśmy sobie, tutaj trzecia. Ja cię kręcę, ile tych monet, ty. Nie przesadzacie? Przypadkiem? Sorry. Dobra, nie. Ten, nie, re-, nie rewanżuj się z Batmanem, nie ma co. I zobaczcie na, na to. Pa, gościu. Kurde, a tak fajnie to było. Tak wyglądało, jak oni tak sobie lecieli na dół. E, nadal to nie to. Ale dobra, okej. Nie będziemy aż tacy mściwi, nie? No właśnie. Dobra, załatw go, Batman. Albo też możesz go wysadzić. Co tam? Ja nie mogę. Dobra. Czy tutaj też mamy kolejną fioletową monetę? Nie. Mini zestaw. No i super. Okej, mamy śmigło. <laughs> Jeszcze muszę wysadzić coś tam. Okej. No to skoczymy. Okej, i sprawdźmy, czy jak to wysadzimy... A nie, dobra. No to ja nie wiem, po co, słuchajcie, to było. Show me. Dobra. Zbuduj. No i Batman, znaczy Robin, gdzie ty jesteś? Tutaj, tak? No to właśnie. Wsiadaj. Helikopter. Helikoptuj. No. Znaczy, specjalnie powiedziałem helikoptuj. <laughs> No bo wiecie, to helikopter, nie? Okej, Batman na drabinkę. I spoko jest. O, pan sobie łowi ryby, znaczy rybak.
Ah, my kind of party!
Ja ci ile kasy, ty.
Good food, good people, good goodie bags.
Tylko że po co mu kasa, ty?
Hey, Batlame and Slubbin, why are you guys hanging around?
Jak on, słuchajcie, ciągle kradnie. Ty, ja... No właśnie, po co ludziom, słuchajcie,
You see what I did there?
We're here to get those valuables you stole, Joker.
kasa, skoro ludzie i tak kradną, ty?
And Bruce Wayne's Man of the Year award.
No ja tego nie czaję.
This is my award!
Możecie mi to wytłumaczyć?
Very clearly me.
Whoa, you, you just you just you just stuck that on there. Whoa!
No co ty nie powiesz?
Robin, focus on your flying.
No właśnie, a nie na jakichś tam naklejkach.
Sorry. Whoa!
O, jakaś bomba.
Oh, I missed.
Ajajaj.
You like shark, Batman? Because I think they're going to like you.
Średnio. No dalej, dalej. Zapomniałem, jak to się nazywa. Ten nasz pojazd. Bat. Coś takiego bat, nie? Jeśli nie pamiętam. Ale na pewno to nam wpadnie w kolekcję, więc o to się martwić nie musimy. Jocie, ale szybko ty. Dobra, dawać. I tego Jokera. O. No, to mi się podoba. Aha, jeden na dwa. No to już mogę, słuchajcie, pożegnać się z mini zestawem ze względu na to, że... No chyba, żebyśmy sobie zrobili kółko. Ze względu na to, że tam był też jakiś taki ten... Yy, no. Samochodzik. A co to za balony? Je też trzeba niszczyć, żeby dostać? Mini zestaw? A, sorry, że musiałem tutaj zatrzymać. Ale chciałem sprawdzić, czy mamy tą nazwę, nie? Tego naszego pojazdu. Okej, dobra, jesteśmy przy tej kolejce. I może, słuchajcie, jakoś się uda. Może się uda jakoś. O! Kurde, a dobra, udało się. No to już mamy, słuchajcie, trzy mini zestawy. No i spoko. Dobra, dawaj, dawaj, Batman, dawaj. Okej. Tutaj były jeszcze jakieś takie baloniki, nie? Chętnie bym sobie to sprawdził ponownie. Ale chyba one były tylko tak, żeby były. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, gdzie ten Joker? Tam jest. Jeszcze helikoptery teraz. Trzeba załatwić. Okej. Okay. <laughs> Na szczęście, słuchajcie, w nas nie strzelają. Chociaż nie, czekajcie, strzelały. O, jakiś taki balonik znowu, nie? Dziwne.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, co to za balony? E, i tak mi nic nie dały. No, jakaś tam dynia jest. Halloween? Czyżby? <laughs> Nieźle. Ale drift, słuchajcie. Joker zrobił.
You like missiles, Batman? Because I think they're going to like you!
Przecież to kura. Dobra. Serio? Joker, ile ty masz życia, ty? I ty jesteś naszym głównym, głównym wrogiem? Batman, weź sobie kogoś trudniejszego, co? Na oko. Na przykład, no nie wiem, Supermana, o. Znaczy nie, no bo Superman jest yy, super bohaterem, nie? Więc... Chociaż w sumie, słuchajcie, oglądałem taki film yy, z, D, z D C, gdzie właśnie Batman i tam Superman, nie?
Let's see. What do we... Oh,
Walczyli ze sobą.
you like pies, Batman? Because I think they're going to like you!
Jak myślicie, kto by wygrał z tej walki? Znaczy, kto by wyszedł z tej walki zwycięsko? Batman czy Superman? Na kogo byście obstawiali? Bo ja, słuchajcie, na Supermana. Ze względu na to, że... Znaczy, na, z, znaczy nie to, że nie lubię tego Yy, Batmana, ale dlatego, że słuchajcie, Batman by z nim przegrał na bank. No bo wiadomo, Superman ma te swoje... Swoje te... moce. Jest nieśmiertelny, więc... Znaczy, jedynie może go zranić kryptarium, nie? Czy, znaczy, kryptonit, o, kryptonit. A nie kryptarium, słuchajcie. Pomyliły mi się uniwersa. Bo kryptarium to jest Lego Ninjago. Jeśli ktoś z was nie kojarzy Ninjago, to polecam obejrzeć. Bardzo fajna kreskówka. Zarówno jak i dla starszych, jak i dla młodszych odbiorców. Bardzo fajna. Naprawdę.
Dobra. E, Robin, coś ty zrobił? Ej no, na górę. Dobra, pokonajmy ich tutaj najpierw. Okej, słuchajcie, już się zaczynają schody, słuchajcie. Już się zaczynają schody. Ponieważ mi się ciężko gra bez tego pada. Czy to są jakieś fajerwerki? Chyba tak, ale o dziwo nam nic nie zrobiły. Dobra, zbierz tą kasę. I jeszcze tą. Dobra. Ciągnij. No, ale nie chowaj, bo jeszcze to. Dobra. Gotham Arkham załatwił Jokera.
You like Dodgems, Batman? Because... Ah, forget it.
No właśnie. Byś mógł się jakoś wysilić. Dobra. Jocie, ile ich tutaj jest? Ale spoko, że oni są na jednego hita, nie? Dobra, okej. Dajesz. No, dawaj. Ciągnij. Super. Nie ma szans, żebym nie zginął. Okej, teraz Batman musi to wysadzić. No i okej. Nie przeszkadzać w budowie pracy, ej. Wow. Jakie uderzenia. Uuu. To musiało zaboleć.
Where does he get these unbreakable toys?
Chociaż nie, bo o dziwo nie ma gwiazdek na głowie.
Oh, come on! Watch the suit, boys!
Uh, thanks for helping out, Batman. Hey, you know, I also was a part of this.
Hmm, biedny Robin. Niedoceniany.
Hey guys!
Superman!
Need a hand? With what? Parking.
Superman? He's so nice.
Yeah, he's great.
You were kind of rude.
I was doing a systems check. I'll see you at the Batcave.
Hm. Batman zawsze znajdzie współudział, wymówkę, żeby nie rozmawiać ze Supermanem. Właśnie nie wiem, słuchajcie, co Batman ma do niego, nie? Tego nie wiem. Okej, obywatele w opałach. Pancerz wspomagany i pancerz, znaczy magnetyczny kostium. Trzy mini zestawy. O, to będzie ta łódź Jokera na bank. Okej, cztery złote klocki. No i okej, kontynuuj. I co będzie w następnym odcinku nas czekać? Nie lubię, słuchajcie, tego wczytywania. Mamy jakąś misję? Jakiś napis czy coś? Tak, do Bat Jaskini. Okej, no to słuchajcie, do Bat Jaskini udamy się już w następnym odcinku. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że mnie tutaj wspieracie, że tutaj dalej mnie oglądacie. No i słuchajcie, do następnego odcinka, nie? W różnych częściach miasta można znaleźć podskakujące klocki. Lego rozbija, aby otrzymać złote klocki? Okej. No ale nie wiem, czy będziemy zajmować się klockami ze względu na to, że... Chociaż... Może? Kto wie. Co to jest za znacznik? Taki sam znacznik mieliśmy w tym. Yy, mamy w grze yy, Horizon. Z tego co pamiętam, słuchajcie, mam tą grę. Jedynkę oczywiście. A, takie coś musimy niszczyć. A nie, chyba to. Albo i nie. Hmm? A może? <laughs> No to słuchajcie, okej, dobra. Będziemy zdobywać, słuchajcie, te złote klocki. O ile oczywiście mapa mi na to pozwoli, ponieważ ja tej mapy nie do końca rozumiem.
Ponieważ tutaj mamy jakieś kropki, jakieś kwiatuszki, jakieś... Znaczy, to na bank będzie bat jaskinia, co nie? Znaczy nie, tutaj mamy tą jakby misję? A bat jaskinię to mieliśmy chyba tam, po tamtej stronie. O właśnie. Tutaj mamy jakiś... Nie wiem, co to jest. To też, nie wiem, jakiś pociąg czy coś. No i kwiatuszek, no i... Dobra, okej, więc słuchajcie. To by było już na tyle. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!